Witam wszystkich. Przejazdem przez Racibórz zatrzymałem się, aby uwiecznić pociąg EURONIGHT Lazurowe Wybrzeże z Moskwy Beloruskiej do Nicei Ville. Właśnie już widzę w oddali siódemeczkę bodajże. A tutaj ograniczenie. Ustawiłem się tutaj, fajnie będzie stukot słyszeć, bo tu właśnie są zespolone szyny. No jedzie właśnie Lazurowe. Na styk zdążyłem, się wyrobiłem. EU07 317. No jak sami widzieliście, no pociąg był zastawiony z samych wagonów rosyjskich. Sypialne, wagony sypialne, no i jeden wagon nasz, polski, restauracyjny. On jedzie do końca, do Nicei, do Francji. No to fajnie się wyrobiłem. Uwieczniłem tego Lazura. A jak widzicie, no Racibórz pusty. Nic tu ciekawego już nie ma. Za chwilę będę zmykał do Wodzisławia Śląskiego. Dobra. A tu jeszcze coś mamy. Nie wiem, jakiś luzak. Ta marka chyba. Nie wiem, co to jest. Tak, TEM2-073. Eko.
Ten Lazur planowo jechał. Godzina 17, no 3 minuty przed czasem, o tak można powiedzieć. Całą trasę z Moskwy do Nicei chyba w 4 dni bodajże pokonuje. Jadąc przez tutaj z Warszawy na Bohumin on się nigdzie nie zatrzymuje. Żadnego postoju nie ma. Dopiero w Bohuminie. Później jedzie całe Czechy przejeżdża. Jedzie na Austrię, z Austrii jedzie na Włochy. I z Włoch bodajże chyba do Francji. Jak się mylę, to proszę mnie poprawić. <clears throat> Dobra. To dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania. Do zobaczenia, do usłyszenia. Intercity Przemo, Racibórz, 3 stycznia 2020. Bajo.